Patrzcie, jakie atrakcje można spotkać, będąc na rowerze. Jestem w okolicach Bieganowa, czyli koło Międzyborowa. Znaczy jestem w Bieganowie, przepraszam. Akurat. Zobaczcie. A żeby było wiadomo, że jestem na rowerze, proszę bardzo. Plecaczek już z sakwy nie biorę, bo nawet na plecach jest cieplej. Ale zobaczcie, takie atrakcje można sobie spotkać, jeżdżąc bokami. Zobaczymy na reklamę. O, to chyba piszę, widziałem z daleka loty balonem i numer. Zobaczcie, nawet numer jest podany. No powiem szczerze, lot takim balonikiem to byłaby atrakcja. I to niezła atrakcja. I tak naprawdę, z tego co wiem, co chodzi o loty balonem, to tak naprawdę e, lotnicy latający balonem polegają na wiatrach, tak? Więc powiedzmy z jednego miejsca startuje, do miejsca, gdzie wyląduje, musi e, jechać samochód, który cały ten kosz zabierze, a chyba już ląduje. Z tego co mi wiadomo, to też taki balon ma od góry klapkę, przez którą upuszcza ciepłe powietrze, przez co wiadomo, jest lot opadający. Ale przyznam szczerze, no powiem, że nie liczyłem na takie coś. Zobaczcie, widać opad i teraz się już wznosi. Czyli dużo większą dawkę ciepłego powietrza dostał.
I ten dźwięk palnika. Znaczy to wiadomo, palącego się gazu, bo to wiadomo, palnik to jest tylko butla i wiadomo, dysza, która pali się, pociągając za odpowiedni sznureczek operator takiego balonu, osoba, która zna się na tym, wypuszcza gaz, który wiadomo daje płomień, a ten płomień wiadomo, ciepłe powietrze kieruje do balonu. No powiem szczerze, nie liczyłem na taką atrakcję. Jestem zaskoczony. Zobaczcie, jesienne kolory się powoli pojawiają. Okolica wygląda ekstra. No po prostu mega. Teraz będzie reklamę bardziej widać. Naprawdę. Proszę bardzo. Można sobie balon wynająć. Podejrzewam, że taka uciecha nie jest tania, ale powiedzmy sobie szczerze, raz w życiu warto.